Kochani, witam Was bardzo serdecznie na horoskopie tego tygodnia i zacznijmy sobie, kochani, od znaku barana. <clears throat> Wszystkie info, jakie tam macie, jakie może Was interesować, to jest, kochani, na priv w opisie. <laughs> Na priv konkrety, na info jest wszystkie w opisie, jak zawsze. Czasówka również jest, kochani, w opisie, tak? Ja specjalnie te czasówki piszę i bardzo jest dużo z tym użerania, Wam powiem, wbrew pozorom, ale czasówki wszędzie macie. I na YouTube są inne, i na Facebooku są inne. Więc tam Was odsyłam. Baran, niezły tydzień tak naprawdę, już nawet ten drugi, trzeci teraz powinien być dobrym czasem. Napędza Was znów w znaku Strzelca, który był w Waszym żywiole tak naprawdę. Pomysły, chce mi się chcieć, działanie tutaj tak, powiedzmy, że magia czynu czy magia cudu Wam powiedzmy, że powinna sprzyjać, fajnie Wam się powinno układać tutaj. To jest tydzień wsparcia, determinacji tutaj tak. Wszędzie, gdzie chcecie coś forsować, jakieś swoje wymagania czy oczekiwania, to polecam Wam to robić, bo to jest na to dobry czas. Natomiast szóstego grudnia, do szóstego grudnia macie powiedzmy, że taką dobrą passę, czyli do Mikołaja, tak, że wszystko fajnie może Wam się układać. Natomiast od szóstego grudnia wasza siła przebicia, wasza zdolność działania tutaj, tak, ataku tutaj, tak, konfrontacji, czy jakiejś powiedzmy, że tutaj, kochani, różnych takich rzeczy, <clears throat> yy, trochę osłabnie, tak? Więc skupcie się do Mikołaja na forsowaniu wszystkich rzeczy, jakie chcecie dograć, załatwić, ogarnąć, zrobić, zrealizować, bo to może być dobry czas tutaj. Yy, Jednak generalnie uważajcie na jakieś, kochani, tutaj pochopne inwestycje, tak? Pochopne wydatki generalnie. Ten tydzień może być chybiony, jeśli, jakieś zbyt, jeśli chodzi o jakieś zbyt szybkie, impulsywne, pochopne po prostu wydawanie pieniędzy, tak? Gospodarowanie budżetem. Na to Was, kochani, tutaj uczulam. Końcówka tygodnia będzie jednak bardzo ekscytująca, bo przejście Wenus od siódmego tutaj, tak? Od siódmego grudnia spowoduje po prostu, że będziecie bardziej brylować w towarzystwie, tak? Może być więcej czasu, na, czasu, jeśli chodzi o namiętność tutaj, tak? Powodzenie partnersko-towarzyskie, łatwiej będzie o zrozumieniu drugiej połówki tutaj tak naprawdę również, więc wasze brylowanie w, w otoczeniu, w towarzystwie się poprawi. Sytuacja materialna potem myślę, że też również, tak? Ale uważajcie na decyzje materialne, które w tym tygodniu mogą nie być do końca dla was po prostu dobre. I od szóstego grudnia trochę będziecie musieli się, myślę, że z wieloma rzeczami trochę po prostu pozatrzymywać czy przystopować. Jeśli chodzi tutaj nam teraz o byka, <clears throat> początek grudnia generalnie mógł Was trochę wytrącić z równowagi, tak? Ale drugi, trzeci grudnia, który jest dzisiaj, mamy fajny bardzo aspekt trygon Wenus do Urana, który sprzyja jakimś okazjom mieszkaniowym, zawodowym, pieniężnym, zakupowym, tutaj tak, finansowym. Dla Was oczywiście bardzo mocno fajnie działa tutaj, tak? Więc poczujecie stabilizację, ogarnięcie sytuacji, bezpieczeństwo, spokój tutaj w tym wypadku. <clears throat> Do soboty macie fajny czas, żeby zorganizować, poukładać sobie sprawy zawodowo-materialne na Waszą korzyść.
Tutaj, więc ważne tematy załatwiajcie między po prostu tutaj, załatwiajcie do szóstego grudnia, tak? Ważne sprawy. Ważne sprawy, ważne rzeczy. Yy, może Wam po prostu trochę psuć humor kwadratura Marsa. To jest często jakiś problem po prostu może ze zdrowiem, albo w ogóle tutaj jakieś ryzyko konfliktów, sporów, problemów z konkurencją tutaj, tak, takiej może frustracji wewnętrznej tutaj w tym wypadku. Mimo tego, że od szóstego grudnia Mars się cofa, więc ten wpływ taki frustrujący, nerwowy tutaj, tak, zmuszający Was do pewnych działań się trochę stłumi, trochę przygaśnie tutaj, tak, czy nawet może jakieś tam problemy z facetami tutaj, to mimo wszystko generalnie po prostu mogą wrócić stresy, jakieś myśli, tendencje, komplikacje po prostu z przeszłości, tak, które myśleliście, że już są po prostu domknięte. Sobota tutaj jest też dobrym po prostu tutaj również czasem i dniem, kiedy powinniście wyjść z jakiegoś amoku, z jakiegoś błądzenia, zagubienia i od soboty bardziej, kochani, logicznie, klarownie, po prostu tak, czy jaśniej, przejrzyście, będziecie mogli spojrzeć po prostu na swoje tutaj życie osobiste i to będzie dobry, kochani, tutaj na to czas. Jeśli chodzi o bliźnięta, <clears throat> bliźnięta, słuchajcie, ten tydzień będzie mijał generalnie pod wpływem waszego nowiu w znaku Strzelca tutaj, który mógł wam dać dużo takiego powera, mógł trochę po prostu tutaj wpłynąć na was bardzo mocno pod kątem partnerstwa, gdzie musieliście się po prostu tutaj też również określić. I mimo tego tutaj yy, możecie mieć bardzo świetny czas czwartek, piątek. Tutaj, kiedy po prostu księżyc będzie w znaku wodnika, tutaj śmiało warto wtedy realizować swoje pomysły, można liczyć też na lepsze samopoczucie tak naprawdę. Tydzień przyniesie dużo fajnych okazji do spotkań towarzyskich, czy nawet może matrymonialnych tutaj, tak po prostu lepsza atmosfera, czy swoboda w waszym wyrażaniu, czy przemieszczaniu się tutaj powinna generalnie po prostu być. Eskapady są wam polecane. Natomiast sprzyjają wam nieporozumienia lub po prostu rozumienie kogoś albo rozumienie was przez kogoś na opak tutaj, tak, nie do końca w dobry, fortunny po prostu sposób, bo wasz patron po prostu Merkury cofa się nadal do ruchu wstecznego, tak? Mimo wszystko tutaj czwarty grudzień może być ciężkim czasem, tutaj mogą być po prostu totalne zmiany planów w tym tygodniu. Trzeci, czwarty, piąty, zwłaszcza czwarty, to będzie ciężki okres tego tygodnia, gdzie po prostu tutaj ważne jakieś sprawy, wasze plany, ustalenia legną bardziej po prostu w gruzach, tak, tutaj. I tu rzeczywiście mogą być jakieś nieprzyjemności odnośnie tego, co macie po prostu załatwić i ogarnąć. Tutaj można się spodziewać wytrącenia was z równowagi i zbyt szybkiego po prostu natłoku różnorakich, kochani, tutaj wydarzeń. Może się też okazać tutaj, że właśnie w tym tygodniu przyjdą do Was jakieś umowy, pisma czy jakieś druki tutaj, tak? Lub zostaną przed Wami odkryte karty odnośnie intencji lub pomyłek, które Wy po prostu wykonaliście wcześniej bądź w przeszłości. Tutaj trzeba się trochę z tym skonfrontować. Jeśli chodzi tutaj o naszego raczulisia, <clears throat> to nie jest dobry tydzień, dlatego że planety są w znakach ognistych, a Wy możecie być po prostu ostudzeni w tym tygodniu tutaj, tak? Więc to nie jest, kochani, super czas. Mimo wszystko Raki, które są urodzone w ostatnich dziesięciu dniach swojego znaku, czyli trzeci dekanat, wy macie łatwiej po prostu, tak? Możecie być wspierani opozycją Wenus, gdzie łatwiej będzie wam się dogadać, dojść do kompromisów z rodziną, czy w jakichś współpracach matrymonialno-zawodowych tutaj, tak? W tym wypadku Neptun, który siódmego grudnia wyjdzie z cofania, z retrogradacji, tak naprawdę również po prostu spowoduje, że wy wyjdziecie z jakiegoś po prostu natłoku jakichś myśli, emocji. Mieliście iluzje, mieliście obawy, lęki, zwątpienie w siebie, swoje możliwości, nie wiem, mieliście chaos, tak? Chaos, rozgardiaż w życiu, tak? W takich generalnie tutaj rzeczach, tak? To wyjdziecie z takiego amoku, też z takiego zagubienia, będziecie mieć większą przejrzystość. To na pewno jest długoterminowa, po prostu pozytywna tendencja odnośnie waszych rozterek psychiczno-emocjonalnych, czy odnośnie swojego rozwoju osobistego również. Więc to może być, kochani, tutaj bardzo dobry, yy, bardzo dobry to może być, kochani, podpunkt, tak? Warto na to generalnie tutaj zwrócić uwagę. Yy, summa summarum, tutaj przestaniecie roztrząsać jakieś, kochani, sprawy z przeszłości tutaj i mimo wszystko siódmego ósmego grudnia yy, będzie dla was yy, ciężkim czasem tutaj, trudnym okresem czasu, który może was wytrącać również z równowagi. Tutaj mogą być jakieś sytuacje nieprzyjemne, niewygodne, zwłaszcza jeśli chodzi o towarzystwo, spotkania międzyludzkie, więc tutaj nie do końca będzie dobrze tutaj w tym wypadku. Raki urodzone, w, zwłaszcza w tych pierwszych dniach swojego znaku, czyli w pierwszym dekanacie, mogą mieć najwięcej problemów. Uważajcie po prostu na wszystko, miejcie się na baczności. Ktoś może mieć w tym okresie czasu jakąś obsesję na waszym punkcie lub po prostu mieć do was jakieś pretensje, że na przykład nie poświęcacie tej drugiej osobie wystarczającej ilości uwagi bądź czasu. I to będzie, kochani, problem. Mimo wszystko yy, cały czas będzie tutaj wpływ dla was, kochani, Lilith, gdzie po prostu, no powiedzmy, że możecie być trochę jacyś, powiedzmy, że nadal sfrustrowani pewnymi rzeczami, tak? Pobudzeni, tak? I możecie mieć problem po prostu, żeby również to generalnie wytłumaczyć. Nie jest to dobry, kochani, tak do końca tydzień, a koniec tygodnia może być takim trochę nieprzyjemnym w odbiorze i trochę może zmuszający was, żeby wyjść ze sfery komfortu, inaczej działać niż dotychczas. Lew. Lew ma bardzo fajny tydzień. Lekkość, tutaj polot, pasja, super. To jest tydzień pobudzenia tutaj, tak? Ryzyka, ekspansji, jakichś też działań. Dużo będzie wokół was mimo wszystko zamieszania, dużo się będzie działo, ale wam się będzie też chciało po prostu, tak? Działać z różnymi tutaj problemami, więc tydzień jest super w tym wypadku, tak? Dużo po prostu będzie się, dużo będzie generalnie, kochani, zmian. Tutaj mimo wszystko pod warunkiem, że, jakby to powiedzieć, tutaj nadmiar waszego otoczenia, ludzie bliscy czy rodzina nie zaginą w akcji odnośnie załatwiania innych spraw, tak? Ale summa summarum tutaj ten tydzień pokaże wam większą atencję, aprobatę, wsparcie ze strony otoczenia. Powinniście czuć się znacznie lepiej, tak? Znacznie lepiej, czuć, że się coś odblokowywuje tutaj. Może być takie coś, że Tydzień sprzyja może znajomościom, spotkaniom z ludźmi, ale tydzień pokaże Wam, na kim możecie polegać, na kim możecie nie polegać. Warto przyjrzeć się po prostu, kochani, czy na pewnych ludzi, na pewne sytuacje nie marnujecie za bardzo czasu tutaj, bo teoretycznie macie powodzenie towarzyskie w tym tygodniu, ale no być może polegacie na takich osobach, które nie są Wami w ogóle zainteresowane lub nie można na nich polegać, no to w tym wypadku po prostu warto tutaj może się odciąć, tak? Przeanalizować swoje relacje partnersko-towarzyskie. <clears throat> Tutaj. szóstego grudnia jest trochę takim problemem, tak? Okaże się, że kochani, że po szóstego grudnia zaczniecie popełniać dużo błędów tutaj, tak? Nie będziecie w stanie potem dalej jakoś też ogarnąć po prostu swojego życia, tak? Będzie chaosu więcej, tak? Będzie chaosu, niekorzystnego rozwoju wydarzeń, rozwoju sytuacji. To Was może tutaj też jakoś po prostu trochę też mm, frustrować, dewaluować, to Wam się może nie spodobać, tak? Tutaj, kochani, z tym będzie większy po prostu problem, zwróćcie na to uwagę. I będziecie zmuszeni, kochani, tutaj z pewnych waszych działań, ambicji, po prostu tak planów zacząć się po prostu wycofywać, tak? Tutaj, kochani. Będzie trzeba więcej rzeczy po prostu z, yy, prześwietlić, inaczej podejść do różnych problemów tutaj. Nie wiem, dam wam taki fajny przykład, że na przykład jak mieliście jakiś plan działania, który się cały czas sprawdzał, że myśleliście, że będzie super, będzie się tak fajnie wszystko układało, to może się okazać, że po szóstego grudnia trzeba te wasze plany po prostu regularnie pozmieniać, tak? W tym wypadku, kochani, tutaj zwróćcie na to uwagę. Weekend zachowajcie czujność. Może się trafić, kochani, tutaj u was fatalne zauroczenie, ex, wracacz, miłość z przeszłości, ktoś, kto nie, generalnie nie jest do końca dla was dobrą osobą. To może być pobudzenie tutaj też jakiejś pasji czy jakiegoś romantyzmu w waszej relacji, ale często poprzez jakieś trudne, ciężkie emocje, więc to nie jest do końca taki super dobry czas, mimo wszystko tutaj. Warto na to zwrócić po prostu uwagę. Tutaj możecie po prostu chcieć za bardzo być może coś uzyskać, coś dostać, do czego być może nie powinniście mieć w ogóle też jakiejś możliwości. Na to warto też zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o panienkę. <clears throat> Panna, słuchajcie. Poniedziałek, wtorek to jest świetny czas na jakiś po prostu większy luz, większą swobodę tutaj. W ciągu tygodnia Wenus jest nadal w znaku Koziorożca, który bardzo fajnie Wam generalnie sprzyja, tak, w Waszym życiu. Ułatwia Wam może jakieś sprawy personalne, czy może jakieś samopoczucie, tak. Wykorzystajcie ten, ten tydzień na jakieś zmiany domowe, mieszkaniowe czy zawodowe tutaj, tak, jeszcze. Tutaj. To jest dobry czas na podejmowanie jakichś decyzji też w związku, w partnerstwie, czy robienie może jakichś tutaj korekt, tak, tutaj w tym wypadku, w, tym, w tej, w tej kwestii. Nie, nie blokujcie się z różnymi zmianami w tym tygodniu, tak? Nie wycofujcie się z jakichś zaproszeń, z jakichś relacji, mimo wszystko. Środa może być takim dniem, e, których prowadzi wasze życie po prostu chaos i wyrwie was w ogóle zupełnie z tropu, tak? Możecie decydować się na jakieś kroki, działania, zachowania, których w ogóle wcześniej nie braliście pod uwagę, tak? Na przykład, nie wiem, mieliście plany, że na przykład, nie wiem, we wtorek albo w czwartek jedziecie, jak ja na przykład, do babci po-, powiesić firanki, a się okaże, że są goście i że macie firanki powiesić w drugi, trzeci dzień, a wy się już zwolniliście z pracy, przełożyliście lekarza, chirurga, kosmetyczkę, fryzjera i tak dalej i już jest chaos w życiu. O takie sytuacje na przykład mi chodzi, kochani, tak bardziej z życia, tak? Tutaj w tym wypadku. Możecie mieć problem w środku tygodnia, że ludzie, otoczenie was będzie frustrować, denerwować tutaj w tym wypadku i wszyscy mogą działać bardziej spontanicznie po prostu niż wy. Siódmy grudzień tutaj to jest ciężki po prostu czas, dlatego że jakiś, jakiś pesymizm, natręctwa tutaj, tak, ludzie, otoczenie wybije was po prostu z rytmu i generalnie w weekend możecie dostać jakiegoś po prostu szału, jakiego, jakichś nerwów i to jest czas jakiegoś waszego po prostu kryzysu tutaj, tak? Będziecie bardzo trudni w obsłudze, możecie się tutaj ze swoją drugą połóweczką, powiedzmy, że jakoś mocniej po prostu pokłócić. Zwróćcie na to uwagę. Nie zapomnijcie oczywiście, kochani, polubić tego pościka, jeśli oglądacie, to kochani, nic naprawdę nie kosztuje, będzie mi miło tutaj ee, generalnie. No i oczywiście widzimy się na kolejnych filmikach. Kochani, tutaj horoskopik, druga część Odwagi do rybek. Nie zapomnijcie polubić, zostawić jakichś swoich tam, kochani, wrażeń z tego, kochani, tutaj czy pod innym postem w komentarzu. Będzie mi bardzo miło. I słuchajcie, tutaj czasówka też jest w opisie, tak? <clears throat> Jak tutaj oczywiście wszystkie inne informacje. Waga. Fajny, kochani, tydzień. Patrzcie, czas. Czasówka. Fajny generalnie tydzień, summa summarum. Wy mieliście tam w tarocie jakieś, kochani, blokady, jakieś rzeczy, których, których trzeba się podjąć, ale energię ogólną mieliście fajną. I rzeczywiście ten tydzień jest fajny, bo daje wolność, daje odwagę, daje jakiś entuzjazm, więcej luzu i sw-, i swobody tutaj. Generalnie po prostu powinno być tutaj rzeczywiście bardzo spokojnie, summa summarum tutaj i mimo wszystko od środy powinno być też jeszcze trochę lżej, tak? Jeszcze trochę lepiej, tak? Generalnie okolica, powiedzmy, że tej piątku jest bardzo pozytywna dla Was tutaj. Trudno Wam będzie usiedzieć też na miejsca, będziecie mieć więcej pasji, więcej entuzjazmu, żeby wychodzić do ludzi, spotykać się z otoczeniem tutaj, tak? W tym wypadku po prostu również <clears throat> tutaj, w tym wypadku. Natomiast rzeczywiście summa summarum siódmy grudzień to też jest taki dzień, kiedy wasza patronka wchodzi, tak, do znaku wodnika i będzie robiła ścisły aspekt z Plutonem. Kochani, powiem tak, to jest taki moment, kiedy można trafić na drania, na eksa, na jakiś nieoczekiwany romans, mieć jakieś spotkanie tutaj, tak, czy jakąś sytuację towarzyską, finansową lub jakąś nawet myśl emocjonalną, która Spowoduje u Was jakąś transformację. U niektórych jest to szansa na jakieś wzbogacenie tutaj, tak? I rzeczywiście jakiś mocny nacisk na sprawy finansowo-materialne i może to być poznanie osoby nietuzinkowej, magnetycznej, elastycznej tutaj, tak? To jest czasami nawet odkrycie jakichś wiadomości w ogóle tak ukrytych przed Wami. To jest taki czas transformujący, bardzo intensywnego tak naprawdę summa summarum <clears throat> tutaj spotkania. I rzeczywiście tutaj można dla kogoś naprawdę stracić po prostu głowę, tak? Tutaj będziecie też bardziej, bardziej obsesyjne, zaborcze, czy wy, czy oni tutaj, więc tutaj też będzie taki, kochani, może ciężki trochę czas. Pamiętajcie, kochani, ty, aby za bardzo też po prostu nie dać się ponieść, tak? Tym wszystkim chwilom namiętności, tym pasjom. Tutaj tak naprawdę może się okazać, że nowe, wśród nowych osób nie będziecie dostrzegali wad, minusów, mankamentów, a w swoim starym partnerze czy obecnym, jak zwał, tak zwał, zobaczycie więcej rzeczy, które wam nie pasują i to mogą być takie rzeczy, że będziecie stawiać swoje partnerstwo bardziej po prostu na szpilkach, tak? Więc weekend będzie taki, powiedziałbym, że dosyć ciężki i magnetyczny tutaj, tak? W tym wypadku. Ciężki trochę może być tutaj czas, trochę czwartego grudnia, gdzie będzie tutaj zamieszanie. To jest ciężki generalnie dzień. Tu możecie narazić się na jakieś zguby, pomyłki, po prostu tak tutaj. Może nawet trochę pogorszenie waszej reputacji i renomy tutaj i pogorszenie po prostu interakcji generalnie tutaj również w otoczeniu, tak, w tym wszystkim. Więc tutaj na to zwróćcie ewentualnie uwagę. To może być taki dzień bardziej po prostu trudny, ale summa summarum, mimo że tutaj ten czwarty i ten zwłaszcza weekend będzie oscylował bardzo może krytyczne emocje, tak, czy tendencje tutaj, tak, czy sytuacje, tej energii pozytywnej, tego entuzjazmu wam w tym tygodniu nie braknie, mimo wszystko. Jeśli chodzi tutaj o Skorpiona, <clears throat> to nie jest jakiś super do, do, dla was super tydzień, tak? Do siódmego grudnia macie po prostu y, dobry może czas jakiś tam materialno-towarzyski, jeszcze bym tak to powiedział tutaj. Więc tutaj w takich kwestiach, jeśli macie jakieś sprawy do załatwienia, macie z kimś coś ustalić, przegadać, to róbcie to w tym tygodniu przed weekendem najlepiej tutaj. Natomiast no, poniedziałek, wtorek bardzo wam sprzyja, żeby jakieś sprawy po prostu tutaj ogarnąć, tak? Szybciej niż zwykle, więc to jest też dobry czas. Tutaj generalnie mimo wszystko gorszy dzień to jest po prostu czwartek, Boże czwartek, czwartego grudnia, tak? Tutaj będzie amok, tu będzie komplikacje, czwartego i siódmego grudnia to są najtrudniejsze dni tego miesiąca, tak? Tutaj są bardzo ciężkie tak naprawdę aspekty tutaj, tak? I tu macie pomyłki, zamieszanie, po prostu amok, niewyrabianie się w czasie, yy, łatwość pakowania się w kłopoty tutaj, tak? I też takie zatrzymanie waszej osoby w drodze do jakichś celów. To są ciężkie, przytłaczające, bardzo męczące dni tutaj, tak? Takie chaotyczne, mega w tym wypadku. No i rzeczywiście tutaj musicie zwrócić na to uwagę. Uważajcie, uważajcie na jakąś obsesję, jakąś walkę o władzę tutaj, tak? Lub jakieś po prostu takie Taką podejrzliwość, zaborczość tutaj, tak? Czy nawet paranoję właśnie w okolicach weekendu, bo tu rzeczywiście możecie mieć jakieś przeczucia, przesłania. Możecie rzeczywiście mieć nawet rację, że ktoś nie do końca jest w waszą stronę po prostu fair. Niektórzy z was mogą zdecydować się na jakieś takie fundamentalne też po prostu decyzje, czy nie odpuścić sobie jakiejś osoby lub czy nie warto z kimś przeprowadzić jakiejś ostatecznej czy definitywnej, kochani, rozmowy czy ustaleń. Jeśli chodzi tutaj o strzelca, strzelec, dobry tydzień tutaj. Mimo tego, że Merkury się cofa, będziecie po prostu zmuszeni poprawiać różnorakie, kochani, rzeczy, z którymi się być może pomyliliście w przeszłości czy poprzednich tygodniach. To jest dobry tydzień, pozytywny pod kątem zdrowia, witalności, tutaj załatwiania swoich wszelkich spraw personalnych. Życie osobiste też powinno być łatwiejsze. Summa summarum tutaj dla wszystkich, dla was wszystkich, tak? Tutaj piątego grudnia, jak Mars się zacznie cofać tutaj, tak, to trochę przyhamujecie, trochę będziecie tutaj przyblokowani, więc na przykład, nie wiem, jak spodziewaliście się, że na przykład plany na piątek, czwartek, czy w ogóle ten weekend, ale bardziej weekend, miały być jakieś takie z przytupem, o takie, to nagle się okaże, że są takie, tak, albo takie, nie, ale, ale wypalą, może tak to bym, kochani, tutaj ujął. Trochę, trochę po prostu będziecie mieć taki, taki spadek może entuzjazmu, tak. Weekend sprzyja tutaj mocnym wrażeniom w waszą stronę tak naprawdę. Również w kwestiach uczuciowych może być powrót pasji, magnetyzmu, tutaj tak jakiegoś polotu. To może być szansa na jakieś nietuzinkowe spotkanie, czy jakiś po prostu romans tak naprawdę również. Także randki, spotkania, hotele w weekend mogą być tak naprawdę, mimo tego, że u was jakoś bardzo korzystne czy ciekawe, to u wszystkich znaków zodiaku naprawdę mogą być mega porywające. Summa summarum. Bardzo tutaj dużo może być mocnych wrażeń, u was również. Mimo tego, kochani, tutaj siódmego grudnia yy, możecie rzeczywiście wpakować się również w jakieś, kochani, tutaj no, negatywne wymiany zdań, wymiany poglądów, jakieś konfrontacje tutaj, które nie są dla was dobre tutaj również. Możecie otrzymać jakąś wiadomość lub spotkać się z zachowaniem, które zupełnie wam nie odpowiada i w ogóle się nie wpasowuje w wasze tutaj normy czy preferencje. To wam się może bardzo też tutaj, kochani, no cóż, nie spodobać w tym wypadku yy, tutaj. I mimo wszystko tutaj weekend jest taki trochę nerwowy dla was, tak? Nerwowy, taki może trochę frustrujący. Yy, tu możecie rzeczywiście popadać w jakieś nawet skrajności. Dla, dlatego tutaj rzeczywiście uważajcie, żeby za bardzo też nie ryzykować i trochę może dać na luz. Summa summarum to jest dobry tydzień, tak? Ale rzeczywiście jakiś tutaj, jakaś taka próba ciężkiego trochę samopoczucia, czy jakaś emocjonalna w, w weekend jak najbardziej może was tutaj właśnie no, dosyć spotkać, tak? Jeśli chodzi o koziorożca, początek tygodnia może być fenomenalny, bardzo fajny, bardzo pozytywny, tutaj tak naprawdę również. Czyli poniedziałek, wtorek może być super, bo długo wyczekiwane jakieś, kochani, sprawy, kwestie możecie wykonać. trzeciego grudnia to będzie najlepszy dzień w waszym tygodniu, kiedy tutaj mnóstwo rzeczy się jakoś ułatwi po prostu, tak? To jest korzystny spraw do wszelkich obowiązków, pracy, Spraw, które macie nadrobić i nadgonić. Tutaj wszystko może się Wam fajnie po prostu bardzo też układać. Księżyc, Wenus będą w Waszym oczywiście znaku, tak? Gdzie Wy po prostu będziecie tutaj mogli bardziej po prostu z przytupem też ogarnąć wiele kwestii. Macie dużo więcej wsparcia, natchnienia tutaj, tak? Macie jakieś wydatki, inwestycje, róbcie to wtedy. czwartego grudnia to jest czas niestety zaś bałaganu, bałaganu, zamieszania, niedogadywania się z ludźmi, tak? Z otoczeniem. To Was tutaj może rzeczywiście no dosyć mocno, jak to się mówi, yy, frustrować. Yy, I tutaj mogą być po prostu też jakieś kochani komplikacje również w sprawach po prostu partnerskich, tak? Finalnie summa summarum udaje Wam się po prostu wyjść na prostą w tym tygodniu, tak? Po Waszej myśli, ale siódmego grudnia przejście Wenus do znaku Wodnika kończy Waszą taką dobrą passę, że jakoś tak nawet fajnie, miło, przyjemnie układa Wam się w życiu. Będziecie musieli trochę nawet w otoczeniu, w towarzystwie trochę działać jednak na innych trochę zasadach niż dotychczas. Wasze powodzenie trochę po prostu od soboty spadnie. W weekend też się trochę bardziej wyciszycie, co ciekawe, tak? Unormujecie swoje emocje, swoją psychikę, macie szansę fajnie odpocząć, czy skupić się na rzeczach lekkich i to będzie dla Was bardzo po prostu fajne tutaj, tak? W tym wypadku. Yy, mimo wszystko uważajcie po prostu na jakieś buble i jakieś super, nie wiadomo jakie cudowne, zarąbiste po prostu okazje matrymonialne na koniec tygodnia, bo tutaj może być coś za bardzo przykoloryzowane w Waszą stronę. Teraz jeśli chodzi o wodnika. Yy, wodnik. Sobie czas zapisałem. Wodnik, słuchajcie. To jest taki tydzień, kiedy będziecie chcieli się jakoś po prostu bardzo, bardzo po prostu jakoś to powiedzieć, że no regenerować, tak, tutaj. Yy, może się okazać po prostu, że będziecie chcieli tyle różnych rzeczy wprowadzać w czyn, w życie, tyle rzeczy być może ogarnąć, załatwić, zmienić, odbudować, a może się okazać tak naprawdę, że na wielu polach mało co z tego po prostu realnie uda się w tym tygodniu wprowadzić, tak? Tutaj w tym wypadku. To jest tydzień na pewno entuzjazmu, dużej ilości ciekawych, po prostu spontanicznych pomysłów. Jednak otoczenie, czy po prostu to, co się dzieje wokół Was, może temu wszystkiemu po prostu nie sprzyjać tak naprawdę tutaj, tak? Trudno Wam będzie po prostu zapanować trochę nad grafikiem w tym tygodniu u Was w Waszym życiu, czy nad natłokiem pomysłów i myśli, tak? Tylko może tutaj w tym wszystkim brakować struktury i stabilizacji. siódmego grudnia tutaj tak, już od szóstego Mars się cofa generalnie, tutaj również, więc trochę jakiś też was, wasz entuzjazm, jakieś nawet aspiracje pod kątem partnersko-towarzyskim trochę przycichną tutaj, jeśli chodzi właśnie o weekend, ale z drugiej strony tutaj i tak będziecie nadal brylowali w otoczeniu, tak? Nadal można dalej po prostu dużo rzeczy też osiągać i mimo wszystko będziecie też nadal bardziej brani po prostu pod uwagę, brane, brani pod uwagę w jakichś negocjacjach, tak? W jakichś tam ustaleniach czy układach towarzyskich. Tutaj nadal macie po prostu też lepsze, lepsze powodzenie.
Wenus tego samego dnia wchodzi do waszego znaku i robi aspekt tutaj z Plutonem. To jest generalnie taki czas, że naprawdę macie jeden z, naj, z najmocniejszych momentów na powodzenie miłosno-partnerskie, tak? Spotkania, randki mogą tutaj być naprawdę jakieś nietuzinkowe. Warto wtedy może bardziej po prostu zaryzykować tutaj, tak? I bardziej nawet może wykorzystać ten urok, wdzięk osobisty, bo możecie zrobić na kimś piorunujące wrażenie tutaj, w tym wypadku. Weekend może oscylować właśnie w takie niezwykłe, nietuzinkowe doświadczenia, które mogą być dla Was oczywiście bardzo tutaj na plus, zwłaszcza wodniki w pierwszym znak, znaku deka-, w pierwszych, Boże, wodniki z pierwszego dekanatu urodzonych w pierwszych dniach tutaj mogą rzeczywiście po prostu poznać jakąś naprawdę niesłychanie, niesłychanie nietuzinkową, magnetyczną po prostu osobę, tak? I to może być dla Was super. E, tutaj. W tym tygodniu macie czas spontanicznych wyjazdów, spotkań, kontaktów, dyskusji, po prostu rozmów. Będziecie jak w swoim żywiole tutaj, ale w weekend rzeczywiście ludzie po prostu mogą nie dotrzymać Wam po prostu kroku, tak? Mogą za Wami po prostu nie nadążyć. Taki tu, kochani, może być po prostu też czas. Mimo wszystko na kolejne dni, na kolejne tygodnie w Waszym życiu pojawi się trochę więcej luzu, trochę więcej wolności, tak? Tej swobody. I to może być dla Was też po prostu też bardzo fajne i bardzo na plus. Tego Wam oczywiście życzę. Jeśli chodzi tutaj tak naprawdę o rybki, tutaj ryby. Hmm. Ryby, kochani, słuchajcie, tydzień taki mieszany rzeczywiście, dużo zmian planów. Wizyty, plany, ustalenia, które mieliście zaplanowane, będą się w tym tygodniu dosyć mocno po prostu zmieniać tutaj, tak? Rzeczywiście możecie za bardzo uciekać w obłoki, w melancholię, nie wiem, w nałogi, w jakieś inne sprawy tutaj, tak? Trudno Wam będzie się jakoś odnajdować po prostu w rzeczywistości czy w tej codzienności, tak? Tutaj. Możecie trochę po prostu też mieć taki problem, żeby nadrobić jakieś stare, stale, stałe, zaległe, zaległe sprawy, dogadywać się może z otoczeniem tutaj generalnie również. Mimo wszystko jakieś dobre samopoczucie, czy jakieś tutaj kontakty z otoczeniem powinniście mieć jakieś chronione do, do siódmego grudnia, ale wy w tym tygodniu będziecie trochę w, trochę w amoku, tak? Yy, tutaj, tak? Możecie mieć takie trochę znużenie, takie trochę mylny odbiór rzeczywistości tego, co się dzieje. Takie, kochani, takie zagubienie trochę się pokazuje w tym tygodniu dla was, w tym życiu, więc łatwo jakieś pomyłki tutaj, tak? I tym podobne rzeczy. Natomiast najlepszym wydarzeniem dla was jest siódmego grudzień, tak? Drugi, trzeci grudnia powinien być też takim czasem ekspansji, polotu i takim może bardziej sympatyczniejszym po prostu tak momentem, kiedy można szybciej wiele spraw załatwić, ale w samym tygodniu tutaj, tak, do weekendu będziecie dosyć zagubieni, tak? Możecie być za bardzo po prostu rozchwiani, roztargnieni. Summa summarum od siódmego, od sobotu Neptun, wasza planeta rucha, Boże, rusza się tutaj tak do przodu, tak?
Rusza się do przodu i dzięki temu wy tak naprawdę teraz będziecie od weekendu działali z większą mocą. Wiele spraw się zacznie prostować, będzie jaśniejszych, będzie klarownych tutaj, tak? Wy też zaczniecie wiele rzeczy po prostu y, robić, realizować po swojemu. Czekaliście na jakieś rzeczy, tak? Różne rzeczy wam się nie rozwijały, nie działały. Być może nawet takie rzeczy, które po prostu już, już przed wakacjami, tak, się zaczęły, teraz zaczną dopiero wychodzić na prostą, zaczną się po prostu realizować tutaj, tak? I tu macie w tych kwestiach po prostu powodzenie, żeby różne rzeczy popychać do przodu. Również wasza mo- mo- motywacja, tak? Też się tak naprawdę po prostu zwiększy. Ten tydzień jest, uważam, że korzystny też finansowo, materialnie tutaj dla was tak naprawdę. Więc summa summarum są dobre rzeczy i są złe rzeczy, nie powinniście narzekać tutaj, tak? I może się wkradać taka apatia, taka melancholia tutaj, przesycenie pewnymi sytuacjami, ale nie nazwałbym tego tygodnia jakimś po prostu złym. Po weekendzie zaczniecie odzyskiwać po prostu taką świadomość swojej siły, swojej mocy i zaczniecie wracać, kochani, na takie bardziej klarowne, konkretne po prostu tutaj cele.